W tym czasie Maryja wybrała się i poszła z pośpiechem w góry do pewnego miasta w ziemi Judy. Weszła do domu Zachariasza i pozdrowiła Elżbietę. Gdy Elżbieta usłyszała pozdrowienie Maryi, poruszyło się dzieciątko w jej łonie, a Duch Święty napełnił Elżbietę. Wydała ona głośny okrzyk i powiedziała: Błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony jest owoc Twojego łona. A skądże mi to, że matka mojego Pana przychodzi do mnie? Oto bowiem, skoro głos Twego pozdrowienia zabrzmiał w moich uszach, poruszyło się z radości dzieciątko w moim łonie. Błogosławiona jesteś, która uwierzyła, że spełnią się słowa powiedziane od Pana. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Różne mogły być motywy, które kierowały Maryją, aby udała się do tego miasta w ziemi Judy, dzisiaj utożsamianego z Ein Karem. Gdyby zestawić to z innymi relacjami ewangelistów, na przykład Mateusz zwraca uwagę, że Józef, kiedy to wszystko zaczęło się dziać, kiedy zauważył, co się dzieje, chciał oddalić Maryję potajemnie. Miał w tym chyba nawet dobre intencje. To nawet nie musiało być tak, że tak strasznie się obraził, tak strasznie się wkurzył, ale, ale przecież teraz według prawa Maryja powinna zostać bardzo surowo osądzona. Według prawa Maryja mogła nawet zostać stracona, gdyby tylko on zgłosił pretensje, wyrzekł się tego dziecka. Zresztą, nawet gdyby sytuacje nie przybrały tak dramatycznego obrotu, mogło dojść do, do niepotrzebnych obgadywań, plotek, gadania. Strasznie w takiej małej społeczności. Jak ona by się tam odnalazła? Lepiej by było, żeby się oddaliła. Wiemy też bardzo często z innych przekładów, że Maryja śpieszyła do świętej Elżbiety, bo ona w starszym wieku, w ciąży, no żeby jej po prostu pomóc. Żeby naprawdę wykazać teraz wobec swojej krewnej tą, tą miłość, tą dobroć, które są bardzo konkretne, które są bardzo jasne. Nie wiem jak wy, ale bardzo często słychać wśród nas takie pragnienie: chciałbym być lepszy, chciałabym być lepsza. Nie? I co dalej? Nie? Bo łatwo jest zamknąć się na ogólnikach, łatwo jest mówić o dużych, wielkich kwestiach i na tym gadaniu się zatrzymać, nie?
A tutaj jest konkret. Jak chcemy siebie przemieniać, to, to konkret. To jest bardzo konkretny akt miłości. To jest bardzo konkretny akt dobroci. Z Nazaretu do Ain Karem jest sto pięćdziesiąt kilometrów. Wcale nie takiej prostej drogi. To jest bardzo konkretne dobro. Tak, taka wskazówka dla nas, jak chcę być dobrym, to konkret. To muszę przyjąć jakiś konkret. Ogólnikami niewiele się zrobi. Na pewno wywołało to wielkie poruszenie, kiedy rozeszła się wieść o tym, że Elżbieta jest w ciąży. Cała ta sytuacja była taka niezwykła. Oto jej mąż, który akurat nie pełni funkcję kapłańską, e, który nagle wychodzi i traci mowę. Po tym wszystkim ona okazuje się, że jest w ciąży. Wokół tego jest tyle cudowności, tyle niezwykłości. Na pewno w Jerozolimie o tym gadali. Na pewno gdzieś niosło się to wiadomością. To było naprawdę interesujące, to było ciekawe, chodliwe. Ale o ile Jerozolima, Ain Karem mogły tym żyć, to ta informacja raczej nie dotarła te sto pięćdziesiąt kilometrów dalej, tam do Nazaretu. To Maryja raczej o tym jeszcze nie wiedziała. To Maryja nie miała tej informacji. Ona się o tym dowiedziała w zupełnie inny sposób. Od anioła w czasie zwiastowania. To właśnie wtedy do niej dotarła ta, ta, ta niesamowita wieść. Wcześniej, wcześniej ewidentnie musiała o tym nie wiedzieć. Dopiero wtedy, kiedy przyszedł do niej anioł w czasie zwiastowania, kiedy powiedział jej o tych niezwykłych rzeczach, o tym planie Bożym, w którym Maryja jest zaproszona, anioł wtrąca tam, a oto krewna twoja Elżbieta jest w ciąży. To uruchamia Maryję, żeby, żeby iść do Elżbiety. I tu się objawia jeszcze jeden motyw, który mógł się pojawić, który mógł kierować Maryją. Bo te słowa dzisiejszej Ewangelii, Ewangelii w tym czasie, w tym czasie to jest w tym czasie właśnie zwiastowania, w tym czasie, kiedy Maryja dowiedziała się o tych wielkich rzeczach, w tym czasie, kiedy akurat było zwiastowanie anielskie, więc, więc poruszona rusza do Elżbiety. Poruszona, bo, bo teraz słyszy, że to wielkie rzeczy się będą działy w jej życiu, że oto będzie matką Najwyższego, największego z władców i, i przy okazji jej krewna w podeszłym wieku jest w ciąży. Ona biegnie do Elżbiety, żeby to zweryfikować. Ona biegnie do Elżbiety po to, aby zweryfikować to Słowo Boże, że, że ono się dzieje, że jest realne, że, że ten plan Boży jest wdrażany, że, że się urealnia.
Dlatego też, jak Elżbieta będzie ją, ją pytać, a skądże mi to, nie? Co ty tutaj robisz, Mario? Nic nie odpowie. Jedyną jej odpowiedzią potem na, na tą wielką radość Elżbiety będzie hymn Magnificat, nie? Będzie hymn uwielbienia Boga. Maryja nagle się zorientuje, że, że to się dzieje, że to się naprawdę dzieje, że te wielkie proroctwa, to, to się dzieje. Oto wielkie działanie Boże, nie? Że mi się nie wydawało. Że, że to nie jest jakiś taki moment, w którym, w którym coś mi się zdaje, ale, ale Bóg, który jest wierny swoim obietnicom, Bóg, który dotrzymuje swojego słowa, Bóg, który wypełnia teraz wszystkie proroctwa. Gdyby się pochylić nad tekstem, który teraz pada, nad tą radością Elżbiety, kiedy widzi Maryję, i nad odpowiedzią Magnificat, tym uwielbieniem Maryi, one są całe utkane z proroctw. Tam jest po prostu co słowo, co zdanie można wyciągnąć jakieś proroctwo. To będzie na inne kazanie. Nie martwcie się, nie? Ale Maria teraz dostaje tą odpowiedź. Tak, to się dzieje. To się dzieje. W tym jest jeszcze jeden, w tym jest piękny przekaz dla nas. Bo popatrz, Maryja teraz jest po zwiastowaniu anielskim, jest po spotkaniu z Elżbietą i widzi, jakie wielkie rzeczy Pan czyni i pewnie, czyli jak to się dzieje, no to w moim życiu też się to będzie wypełniać. Będzie miała jeszcze kilka potwierdzeń. Będzie prorokini Anna, będą się działy wielkie rzeczy, starzec Symeon w świątyni. Tylko później większość jej życia to będzie jakby dokładnie na odwrót. To będzie jakby tak, że, że to wszystko to nie tak idzie, jak miało być. Nie? Że ten, który ma być tym synem Najwyższego, ma być największym z władców, będzie się pałętać gdzieś po okolicy. Znajomi będą biegać i mówić, że zwariował, zmysły postradał. Będzie widzieć, jak, jak, jak wiele z tych marzeń, z tych wizji, które ona nosiła w sercu i które jej się pewnie wyobrażało, to będzie się zupełnie sypać. Aż dojdzie do takiego totalnego załamania tam na Golgocie, nie? Ten, który miał być największym z władców, syn Najwyższego, no, no to teraz właśnie nie, umiera jak najgorszy skazaniec. Taki moment, w którym się można totalnie załamać, w którym można totalnie gdzieś stracić tą nadzieję, tą, to Boże prowadzenie tego wszystkiego. Okazuje się, że jednak nie, że to się wypełni. Może masz w swoim sercu takie sytuacje sprzed lat, takie żarliwe modlitwy, takie poczucie Bożej bliskości, że, że naprawdę tak, czułam, czułem, wiem.
A teraz jestem na pustyni. A teraz jestem w jakiejś takiej przestrzeni, że to wszystko się wydaje dokładnie nie tak, że, że to się wszystko sypie jak domek z kart, że to wszystko się nie układa tak, jakbym tego pragnął. No to, to możesz się postawić w miejscu Maryi jak, jak żaden inny. Ta Ewangelia nosi jeszcze jedno piękne przesłanie. Poza tym, że, że to wszystko jednak jest w Bożych rękach, to Maryja, przychodząc do Elżbiety i weryfikując to Boże Słowo, znajduje jedyną osobę na świecie, która może ją zrozumieć. Już wiemy, że Józef nie był w stanie tego ogarnąć i, i Pan Bóg musiał bardzo mocno interweniować. Ale ten początek musiał być dla nich bardzo trudny. Nikt nie był w stanie zrozumieć tego, co się wydarzyło. Nikt nie był w stanie zrozumieć, jak to tak, nie? Że takie wielkie rzeczy czyni Pan, że... No, tylko Elżbieta mogła ją zrozumieć. Wiecie, że jej różniło totalnie wszystko. Ta młoda dziewczyna z czternaście piętnaście lat, która jeszcze nie miała okazji w pełni zaznać tej radości bycia żoną. A tutaj kobieta w podeszłym wieku, która swojego męża zna aż za dobrze, nie? Tutaj jest dziewica, a tutaj kobieta, nie? Żona z długoletnim stażem. Przestrzenie, które wszędzie wszystko jest inaczej i jest coś, co je łączy. Jest takie doświadczenie Bożej obecności, Bożego działania, które tylko one są w stanie zrozumieć, które tylko one są w stanie przyjąć. Możesz mieć tak w swoim życiu, że twoi najbliżsi nie będą w stanie zrozumieć, co się dzieje w twojej relacji z Bogiem. Że nie będą w stanie objąć tego, że nie będą w stanie tego pojąć. Pan Bóg daje taką nadzieję, ale nie martw się. Gdzieś tam na świecie jest ktoś, kto jest w stanie to zrozumieć. Gdzieś ktoś, może te sto pięćdziesiąt kilometrów dalej. Nie? Tak jak Maryja, która przychodzi do Elżbiety i mówi, wiesz, anioł mi się pojawił i będę w ciąży. On mówi, no ja cię rozumiem doskonale, miałam to samo, nie? Ja cię rozumiem. Bóg, który woła, ja cię nie zostawię. Ja ci daję takie prowadzenie, takie osoby, z którymi, z którymi możesz mieć tą wspólną płaszczyznę, z którymi możesz wzrastać. I to jest dobra nowina. Amen.